Polskie kluby w Lidze Mistrzów są jak ja. No nie ma ich. Dzień dobry, to drugi odcinek Supervloga na tym kanale. Ja się nazywam Michał Wawrzyniak i dzisiaj odpowiem na bardzo ważne i często zadawane sobie pytanie, mm, ogólnie nie tyle co sobie, też ostatnio w ogóle w całym internecie, w całej polskiej społeczności piłkarskiej, dlaczego polski klub nie ma swojego przedstawiciela w Lidze Mistrzów, podczas gdy mają go Czesi, czy między innymi Słowacy za sprawą Slovana Bratysława, który wszystkie cztery rundy kwalifikacji do Ligi Mistrzów w tym sezonie przeszedł i będzie występował w tych rozgrywkach, grając między, między innymi przeciwko Manchesterowi City na Tehernym Polu, czyli na ich własnym stadionie w Bratysławie. Jaki dokładnie jest powód tego, że właśnie Slovan Bratysława wchodzi i ogólnie słowackie zespoły, mimo tego, że Liga Słowacka jest dużo gorsza od Ligi Polskiej, jako e, ogół ma czterech historycznych przedstawicieli w Lidze Mistrzów, bo oprócz Slovana Bratysława, który zrobił to po raz pierwszy w historii wcześniej w Lidze Mistrzów pod flagą Słowacji grały F K Koszyce, Art Media Petrzałka, czy także między innymi M S K Żylina, pokonując sensacyjnie Spartę Praga w dwa tysiące dziesiątym roku w rundzie playoff. No właśnie, problemem jest chyba regularność naszych klubów w pucharach, ponieważ do Slovan w ostatnich sezonach regularnie grał w europejskich pucharach, dochodząc też także do jednej ósmej finału Ligi Konferencji Europy. W tym samym notabene sezonie, w którym Lech Poznań był w ćwierćfinale, też Slovan wówczas zaszedł daleko i ogólnie to też jest coś, co odróżnia polskie kluby od klubów czeskich, które grały w Lidze Mistrzów czternaście razy, czy słowackich, które grały cztery, podczas gdy Polska miała tylko trzy takie występy, z czego dwa rok po roku w latach dziewięćdziesiątych Legia w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym i Widzew Łódź w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym. Tak w ramach przypomnienia tylko to mówię. Mianowicie Slovan Bratysława w ostatnich pięciu sezonach był aż czterokrotnie, przynajmniej w fazie grupowej europejskich pucharów, co porównując takiego Lecha Poznań, który w sezonie dwadzieścia dwadzieścia jeden, notabene jedynym, którym Slovana nie było w tej decydującej, można powiedzieć, fazie rozgrywek europejskich. No i ten dwadzieścia dwadzieścia, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy, gdzie Lech był w ćwierćfinale Ligi Konferencji Europy, no to Lech zagrał w ostatnie pięć sezonów dwa, przez dwa razy, Slovan cztery, z czego też trzy razy w fazie pucharowej. No tu wszystko mówi samo za siebie. Dla porównania Sparta Praga grająca w tym sezonie, który, znaczy, która zagra w tym sezonie w Lidze Mistrzów w fazie ligowej, w ostatnich pięciu sezonach była aż trzy razy w decydującej fazie rozgrywek europejskich, a dla porównania Slavia Praga aż pięć, z czego dwa razy To były dalekie fazy, ćwierćfinał Ligi Europy, jedna ósma Ligi Europy, Liga Mistrzów w grupie z Barceloną, Borussią Dortmund, Interem Mediolan. Naprawdę, patrząc na dokonania polskich zespołów, no to są po prostu, to jest po prostu niebo a ziemia, tak? Tylko Legia właściwie może dorównywać zespołom z Czech, tak też nie jest jakoś najlepiej, ale patrząc na to, jak wygląda skład Legii, jak prawdopodobnie to wszystko będzie się prezentowało w najbliższych miesiącach, miejmy taką nadzieję, to na Legii możemy w pucharach polegać i najprawdopodobniej też Legia będzie tym zespołem, który najszybciej do tej Ligi Mistrzów no już wróci, bo Legia dwa razy w rozgrywkach Champions League grała. No nie są to duże, zdecydowanie większe budżety czeskich klubów wynikają z tego, że co roku grają w pucharach, a nie dlatego, że jest tam naprawdę jakiś kolosalnie bogaty właściciel, jak kiedyś w Slavii. Nie teraz, tylko pięć lat temu, czy tam właściwie nawet sześć, gdzie rzeczywiście można było powiedzieć, że te pieniądze z Chin przylatują regularnie, przez to też Nikola Stanciu przykładowo przychodził do zespołu Slavii. No Sparta też nie miała jakiegoś wybitnego inwestora, jak teraz dobrze mi się kojarzy, wszystko jest wypracowane pucharami. To jest problem polskich klubów, że inne zespoły w pucharach grają, no a nasze nie grają. I jak właściwie Legia jest co roku w tej mm, lidze konferencji bądź w Lidze Europy, wcześniej za między innymi Czesława Michniewicza, to jakoś to mm, wygląda, gdzieś są te pieniądze i potem przychodzą tacy zawodnicy jak Ruben Vinagre, jak Sergio Barcia, jak Luquinhas, który wraca na Łazienkowską, jak Jean-Pierre Nsame, który póki co nie rokuje, ale prędzej czy później może mieć taki okres, że gdzie będzie strzelał te bramki. No nie jest to też aż tak drewniany napastnik, mimo tych wszystkich problemów kondycyjnych, tych problemów powiedzmy zdrowotnych, jakie miał na początku tego sezonu. No i to jest ta kolosalnie duża różnica między polskimi zespołami a naszymi sąsiadami. No to, że właśnie Slavia gra pięć razy, Sparta trzy, Slovan też wielokrotnie. No patrzymy sobie na skład Slovana i tam właściwie nie ma takich nie wiadomo jakich gwiazd. To są też zawodnicy mm, około, około trzydziestki czy po trzydziestce. Pamiętam, że nie pamiętam już jaka dokładnie to była średnia wieku składu Slovana z meczu playoffu przeciwko Midtjylland, ale tam naprawdę była ona bardzo mm, wysoka i myślę, że gdyby polski zespół wychodził składem e, z taką średnią wieku, to byłoby duże poruszenie, niezależnie czy byłby to mecz wygrany czy przegrany w pucharach, więc e, no jakby tutaj te, ta mowa o, tym, o tej większej kasie, czy o tym, że mają większe możliwości, wcale nie jest prawdą. Po prostu mm, drużyny czeskie, drużyny słowackie no, mają po prostu fundamenty zbudowane pod to, aby te zespoły na europejskie puchary budować, no bo tak naprawdę to też kwestia rynku wewnętrznego, gdzie w Polsce widzimy. Tomasz Pieńko jest nim zainteresowany Raków Częstochowa, Zagłębie nie musi go sprzedawać, więc no, wysnuwa czasami dosyć wysokie Bardzo, czasami bardzo wysokie nawet żądania, gdzie zespoły, i oczywiście to nie jest żaden mój przytyk do właścicieli klubu, no bo wiadomo, każdy chce zarobić jak najwięcej, ale w Czechach aż takie kwoty chyba się nie leją, a nawet jak już są podobne, to po prostu polskie kluby wolą wydać na piłkarza z zagranicy, z klubu zagranicznego, bądź na Polaka, który po, prawdopodobnie do Ekstraklasy wraca. Przykład Filipa Jagiełły ostatnio w Lechu Poznań, mimo że tam transferu gotówkowego nie było, no to mimo wszystko wydaje się, że bardziej ten rynek wewnętrzny też jest takim jednym z problemów, który powoduje, że polska piłka nie ma przedstawiciela w tej elitarnej Lidze Mistrzów. Kwestia rankingu też jest tutaj naprawdę ważna i do tego sobie też wrócimy i o tym opowiemy, no bo w Lidze Mistrzów przedstawiciela, tak jak powiedziałem, no nie mamy, ale za to mamy dwóch przedstawicieli w tych czysto teoretycznie najgorszych i najłatwiejszych rozgrywkach dla polskich klubów, czyli w Lidze Konferencji Europy, Jagiellonia Białystok i Legia Warszawa. Jagiellonia już szmat czasu temu zapewniła sobie byt i awans do tej Ligi Konferencji Europy po pokonaniu w drugiej rundzie kwalifikacji do Champions League zespołu z Litwy F K Poniewież. Legia też mimo trudnego losowania w trzeciej rundzie uporała się z Brøndby, a także z Dritą w czwartej rundzie i Caernarfon Town na, e, jako pierwszej przeszkodzie, przy czym jedenaście do zera w dwumeczu z Walijczykami, no co jak co, zespół amatorski, ale liczy się to, że ten rekordowy dwumecz jest jedenaście do zera w tym właśnie spotkaniu, w tej potyczce przeciwko zespołowi z Wysp na pewno jest rzeczą wartą uznania, ale też nie o tym. Fajnie, że podtrzymujemy tą jako Polska tą serię grania dwóch polskich zespołów w europejskich pucharach. Rok temu był to Raków Częstochowa w Lidze Europy, Legia Warszawa w Lidze Konferencji, gdzie udało się pokonać między innymi właśnie Aston Villa, czy też A Z Alkmaar i wyjść z bardzo ciężkiej grupy, chyba praktycznie grupy śmierci. W Lidze Konferencji dało się przejść dalej. Niestety Molde było już w jednej szesnastej finału zbyt mocnym rywalem do po prostu konkurowania. No ale mówiąc już o teraźniejszości, a nie o przyszłości, o błędach Legii z okresu między innymi zimowego okienka transferowego, co też przekreśliło szanse w tym dwumeczu, a także szanse na mistrzostwo dla zespołu z Warszawy. Chciałem też opowiedzieć, co może nas czekać w tym sezonie, no bo co by nie mówić, oczekiwania mamy spore. Teraz nie przejść dalej w tej fazie ligowej, zmienionej Ligi Konferencji, a także tych, tych no w szczególności Lidze Konferencji, kiedy ci rywale, no po prostu niektórzy no nie są potęgami europejskimi, a nawet w drugim koszyku można było wylosować zespół naprawdę słaby, jak to zrobiła Legia, czyli właśnie Djurgården, o tym sobie teraz powiemy, bo Legia Warszawa zagra Sześć spotkań, podobnie jak Jagiellonia Białystok, Legia zagra u siebie z najcięższymi rywalami, czyli Realem Betis i Lugano. Tak samo będzie też rywalizo, rywalizować u siebie z Dynamem Mińsk. Na wyjeździe natomiast podejmie Omonię Nikozja, wspomniany Djurgården, a także serbskie, serbską Baćkę Topolę. No nie są to rywale najciężsi, oczywiście Betis jest rywalem no, z innej planety i prawdopodobnie Legia nie będzie, no, na, na, na pewno nie będzie w tym meczu faworytem, ale pamiętamy, że rok temu udało się Legii pokonać Aston Villa, że Villarreal też przyjeżdżał do Poznania jako faworyt, a Lechowi ostatecznie uległ aż trzy do zera, więc nigdy nie mów nigdy, jeżeli Betis byłby pokonany, to nawet bym się pokusił o to, że Legia jest w stanie powalczyć o top osiem tej fazy ligowej, czyli bezpośredni awans nie do play-offu, czyli jednej szesnastej, a do jednej ósmej finału tych rozgrywek. Oczywiście trzeba najpierw pokonać zespół z Hiszpanii, no to nie będzie łatwo. A pozostałe mecze, no też fajnie, że Lugano, które postraszyło troszkę między innymi Besiktas w poprzednich rundach kwalifikacyjnych, bo Lugano grało też oczywiście w kwalifikacjach do Ligi Mistrzów, w fazie tej, tej ścieżce ligowej, jak to się mówi, i może tam dosyć wysoko przegrywało, jednak nie był to też taki zespół, co pozostawił słabe wrażenie. Fajnie, że oni akurat do Warszawy przyjeżdżają e, właśnie, a nie, że to Legia jedzie do Szwajcarii na potyczkę e, z nimi. Raczej o ile reszty rywali obawiać się za bardzo nie trzeba. Oczywiście Djurgården też nie jest zespołem słabym i jakimś cudem jednak się do, tej, do tego ćwierćfinału dostali, a jak się okazuje, tamten zespół, który z Lechem był, przepraszam, do jednej ósmej finału, bo w ćwierćfinale to e, przed ćwierćfinałem to wyeliminował ich Lech, ale właśnie przy, e, przez pryzmat tej potyczki z zespołem z Poznania możemy uważać, że to są, no, że to jest słaby zespół, a od tamtego momentu kilku, nawet wielu zawodników odeszło, a zostali zastąpieni piłkarzami lepszymi, więc w szczególności w grudniu w mroźny wieczór w Szwecji nie będzie też wcale łatwo. Omonia i Baćka Topola to też nie są zespoły topowe, w szczególności ci drudzy, tak samo jak Dynamo Mińsk, które przyjedzie do Warszawy. Te, tu są obowiązkowe, powiedzmy, no z Omonią może być ciężko, ale obowiązkowe dziewięć punktów plus te dwanaście z Djurgården, którego też myślę, że trzeba oczekiwać. dwanaście piętnaście punktów nawet to jest coś dla Legii tutaj bardzo realnego. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak Gonzalo Feio ten swój, ten swój zespół poukłada, jak on będzie grał, jak on będzie punktował. Wiemy, że Legia w pucharach gra lepiej ostatnio, ostatnimi czasy niż w meczach ligowych, więc może to też jest ten złoty środek na to, aby w tej lidze konferencji ponownie zaskoczyć. Miejmy nadzieję, że i to się też uda, a do rankingu będą wpadać kolejne punkty. Polska będzie szła w siłę, a kto wie, może i Legia wkrótce też w Lidze Mistrzów w końcu zagra. Natomiast mistrz Polski Jagiellonia Białystok będzie grała u siebie przeciwko dobrze znanemu Legii Molde F K z Norwegii, jeszcze do tego przeciwnicy pokroju Olimpii Ljubljana, a także mołdawskiego Petrokubu. Natomiast na wyjazd Jagiellonia uda się na legendarne Parken do Kopenhagi, do stolicy Danii, a także do Mlady Bolesław, do Czech oraz do znowu do Słowenii, N K Celje. To jest też taka sytuacja dziwna, że właśnie dwaj e, przedstawiciele jednego kraju będą przeciwnikami Jagiellonii w tej fazie ligowej u siebie. Jagiellonia zagra z Olimpią Lublana. Raczej nie trzeba się tego zespołu jakoś mocno obawiać, bo nie jest zespół naprawdę posiadający jakiś mocny skład. E, co by tutaj e, nie mówić, no nie znam tego zespołu tak, żeby wam powiedzieć, kto jest tam jakiś rokujący, kto jest zdecydowanie słabszy i na kogo Jagiellonia powinna, tak można powiedzieć, polować, jeżeli chodzi o atak, czy powinna się stawić na atak lewą, czy atak prawą, czy środkiem, tego nie wiem, ale Olimpia Lublana na pewno nie jest takim mm, zespołem jakimś naprawdę mocnym. Mlada Bolesław jest chyba nawet moim zdaniem delikatnie mocniejszym zespołem od, Lublany, od zespołu z Lublany, czy właśnie od N K Celje, czy Petrokubu. No nie znam tych zespołów, ale Mlada wydaje się dosyć zespołem solidnym, poukładanym, jak na też czeskie standardy. Wchodzą też, powiedzmy, że dzięki temu, że czeska liga jest taka mocna, no nie jest to też team, który tam rządzi w tej lidze czeskiej, ale na pewno będzie to, mi się wydaje, z tych koszyków trzy do sześć dla Jagiellonii rywal najtrudniejszy, w szczególności przez pryzmat wyjazdu. No i te dwa najmocniejsze zespoły, no jak się jedzie do Kopenhagi, to na pewno nie, nie, nie można spodziewać się meczu przyjemnego, nie można spodziewać się, że łatwo się tam wygra. Przekonywał się o tym kiedyś Piast Gliwice, przekonywał się o tym Raków, no który, którzy, no jednak który zastawał Kopenhagę w, można powiedzieć, przed tym jak oni wychodzili z grupy w Lidze Mistrzów i to była inna Kopenhaga, to był inny zespół, też dużo zawodników odeszło stamtąd i rzeczywiście Raków był blisko, żeby e, tam nawet doprowadzić do dogrywki, tak, ale teraz Kopenhaga nie jest taka mocna jak wtedy i pewnie Raków e, obec-, obecnie to może nie, ale <laughs> tamtejszy Raków z obecną Kopenhagą miałby troszkę e, łatwiej, jednak dalej to nie jest jakiś zespół w zasięgu Jagiellonii moim zdaniem i tym bardziej na wyjeździe. A jeżeli chodzi o Molde, no ostatnio lepszy zespół z Norwegii, czyli Bodo, no przejechał się, mówiąc tak już troszkę nawet delikatnie po Jagiellonii Białystok, więc tu raczej też cudów bym nie oczekiwał, ale kto wie, może do tego czasu Jagiellonia tą formę ogarnie, ten atak będzie wyglądał jak za sezonu mistrzowskiego i też mogą powalczyć. Jagiellonia też ma na tyle słabe, znaczy w sensie słabe losowanie pod względem przeciwników w kontekście ich siły, no bo to dla Jagiellonii jest losowanie dobre, to jest losowanie, które może pozwolić na ten awans dalej. Tego też musimy się trzymać, że w tym top dwadzieścia cztery Jagiellonia mimo wszystko się znajdzie. Około siedmiu czy sześciu punktów nawet daje prawdopodobnie ten awans przy większym szczęściu. osiem to już jest taki raczej pewniak, że Jagiellonia zdobywając osiem punktów, będzie w tym top dwadzieścia cztery na praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent. Więc myślę, że tego możemy oczekiwać. Wystarczą dwa zwycięstwa, dajmy na to z Celje i z Petroklubem, a gdzieś te dwa remisy się prawdopodobnie gdzieś znajdą, a być może nawet te sześć punktów i wystarczy. No miejmy nadzieję, że Jagiellonia tych punktów do rankingu też jak najwięcej zdobędzie, że w Białymstoku będą zadowoleni podobnie jak my w całej Polsce tym, że Jagiellonia zdobywa te punkty i radzi sobie całkiem nieźle. Także jeżeli chodzi o te puchary, no to możemy być smutni, nawet musimy, że Ligi Mistrzów w Polsce no nie będzie, właśnie ze względu na to, że Jagiellonia Białystok odpadła właśnie z Bodo Glimt w trzeciej rundzie, że odpadła w czwartej rundzie Ligi Europy z Ajaxem, więc tych lepszych zespołów no nie będzie, no ale tak jak powiedziałem, kwestia regularności, Legia już to nadrabia, może wróci do formy europejskiej Lech, który dobrze prezentuje się na starcie sezonu, kto wie, miejmy nadzieję, że przekonamy się o tym w najbliższym czasie. Miejmy też nadzieję, że w tych pucharach i Legia, Jagiellonia coś ciekawego nam pokażą, zaprezentują się z jak najlepszej strony i wygrają jakieś fajne spotkania. Ja dziękuję za tego vloga, Michał Wawrzyniak, kłaniam się, mówię do zobaczenia, mówię, że możecie też zostawić subskrypcję, jeżeli Wam się ten film i cały vlog podobał. Ostatnio nagrywaliśmy o okienku transferowym w Polsce, więc możecie sobie też ten nasz podcast na żywo wówczas nadrobić, już nie na żywo, ale zapraszam też i do oglądania właśnie innych materiałów na tym kanale. Dziękuję bardzo serdecznie za ten odcinek. Na razie trzymajcie się i do zobaczenia.